Siema, z tej strony LAION, a w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie halloweenową aktualizację, czyli zobaczymy zmiany na mapie, nową broń i po prostu halloweenowe zmiany. Pierwszą zmianą jest tło za nami w lobby. Jest takie w klimacie halloweenowym, całkiem spoko. I tak, są jeszcze nowe wyzwania, jest ich wyjątkowo dużo, ja niektóre zrobiłem. Jest wyzwanie Ghostbustera. Są normalne wyzwania i wyzwania w trybie hordobicie. Ja nie będę pokazywał, jak się robi te wyzwania, po prostu zobaczymy sobie tę aktualizację. A więc, jak widzicie, bus bojowy też jest zmieniony. A my sobie polećmy tutaj na tą miejscówkę, żeby mieć blisko do ubocza, ale żeby nie lądować w uboczu, żeby nie mieć dużych problemów. Bo właśnie na uboczu jest kosa. Nie zawsze, ale dosyć często chyba jest. O, i Cube Town jest. No właśnie, nowa miejscówka stworzona z Kevinów. Ciekawa miejscówka, ciekawa. Okej, mam... O, nową M-kę spamiącą. Pokażę wam, jak ona działa. No. Tak działa. O, jest kosa. Jest kosa, ktoś zostawił, jak fajnie. Niebieska, ale jest. I działa ona jak Infinity Blade, że jak podskoczycie do góry i weźmiecie atak, macie takie latanie, normalny atak i takie sprintowanie. A tutaj u góry widziałem, że mamy... A, myślałem, że to rynek Filipa. Gdzieś tutaj postawił tego launchpada. Dlaczego to nie działa? A tutaj postawił. Teraz wam pokażę taką sztuczkę. Albo nie pokażę, bo nie mam maców. Albo pokażę. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale jest taka sztuczka. A to nie działa. Co się stało?
Dobra, nieważne. Dobrze, że to była woda. I zobaczmy sobie statystyki kosy. No, leczy po każdej likwidacji. Ciekawe, a ile zadaje? A, nie pokazuje. Ona może być chyba nawet mityczna, mi się wydaje. Spoko. Czyli pokazałem wam kosę, Cube Town i co jeszcze? Boss jest nowy, ale no, może być trochę problem z jego znalezieniem, więc raczej go wam nie pokażę chyba. I są nowe NPC-ty właśnie. Jest Ariana Grande i... A, i to tyle. Tutaj typ jest. Okej, zrobiłem to tak taktycznie, że wszedłem do śmietnika tak, żeby mnie nie usłyszał wtedy, gdy wybiłem kanister i pół miotły właśnie jeszcze. Samochodzik. I jedziemy sobie gdzieś tam. Ja się tego dzika wystraszyłem. Ja. Gdzieś tutaj się strzelają tam. Ty, dostał. Chyba się jeszcze nie wyeliminowali. Ale uciekają. Z tyłu się boję, że ktoś mi załatwi snajpą jakąś. Dymiotnicę. Przydałoby się skorzystać na walce tych dwóch. No nie trafię go tak. Albo trafię.
Co on zrobił? O! Miał mało HP. I przy okazji sobie wytestujemy jeszcze inne rzeczy halloweenowe. Jak fajnie, że go porobiłem. Tak dobrze, że go porobiłem. To tak. Miotełka. Spazik. Co tam jeszcze ma? Rakietnice, rakietnice. Nie, rakietnica gdzieś tam została. Ja chcę ten. Auga, dajcie mi auga. Tam był typ? Czy tam był typ? To jest ważne pytanie. Przechodził z krzaka. Nie wiem. Trzy osoby zostały razem ze mną. A ja bym się zbudował gdzieś. Oj, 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 oj. Ale Matrix, uniknąłem jego prawie wszystkich pocisków. Nie wszystkich, ale większości chyba. Ja mam 30 tych ścian. To ja mogę zrobić pełną bazę gdzieś z tych ścian. Totalnie. Dobra, nie będziemy marnować ścian. Więc je wszystkie użyjemy. Nie tak. No i mamy swoją bazę. Ten typ tam nadal jest. Ja się tutaj skryję. Jak wyjrzy, to go nawalam. Ja mam jeszcze 14 tych ścian, to ja o jeden więcej niż połowę zużyłem. O, zszedł tam. Tutaj dzik jakiś krąży. Trzy osoby, a widziałem tylko jedną jeszcze. Ta jedna gdzieś się kryje pewnie.
Gdzie on jest? Czy ja jestem jeszcze w strefie? No chyba tak, najwyżej się zbuduję trochę w bok, bo jeszcze tych ścian mam sporo. On mi ile tego rozwalił? 200 HP niecałe. Czy tutaj ktoś jest? Serio? Nie mówcie mi, że w tym drewienku ktoś jest. Nie, chyba nie. Ale jest tutaj typ. O, dwa typy. A ja go nie mogę trafić. Okej. Wiecie co ja robię? Ja robię akcję. No i leży. Jest winek. Elegancko. A więc to by było na tyle z tego odcinka. Możecie zostawić jeszcze subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Aktualizacja naprawdę super. A ja już lecę. Elko!